Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy robić prawie nowe BMW serii 1 F40 i w tym samochodzie zamontujemy układ wydechowy typu catback od firmy MG Motorsport, ponieważ ten samochód jest już wyposażony w GPF i fabrycznie nie brzmi. Także łapcie kilka przebitek z naszej realizacji i zaraz wracamy.
Today I'ma wake up a new man, driving a new road, develop a new plan. I'll never be blue, man. Whatever the view, man. Go to a new beach and get me a new tan. I'ma write down every single thought. Got goals on my wall, I win, I never fall. I've been gone for a minute, yeah, I had to be free. You want it, I got it, so tell me what you need. I'm unchanged, unfazed, and unwilling. It's a new day, new world, we all winning. I'm up late, up early, I gotta get it. Keep working, now we gotta make a million. Go get it, you got it, I see you. Go get it, you got it, I see you. Go get it, you got it, I see you. Go get it, you got it, I see you. Go get it, you got it, I see you. Go get it, you got it, I see you. Hey, I know you could do it.
Auto mamy skończone. W tym odcinku poprawiliśmy dźwięk za pomocą firmy MG Motorsport. Wydech brzmi genialnie, także ja jestem mega zadowolony. Zostawcie suba na kanale i widzimy się w następnym razem. Cześć!